No witajcie kochani, robimy tutaj horoskop tygodniowy, słuchajcie, dla was. Całość będzie jako jedno wideo z czasówką na YouTube, a bez czasówki tutaj dwie części będą na Facebook, tak kochani? Zaczynamy od barana. I sobie tutaj zapiszę czas. Yy, I słuchajcie. Yy, dobra, robimy. Baranek dwadzieścia pięć. Słuchajcie. Yy, kochani, powiem wam tak, możecie być przyblokowani, tak? Mieć początek tygodnia, pierwszą połowę na zasadzie jakichś po prostu konfliktów tutaj, tak? Męczenia się, po prostu przyblokowanie, próba sił, to są spory albo po prostu natrafienie na bardzo duże, solidne przeszkody, które wam po prostu wszystko utrudnią i przyblokują wasze życie, tak? To może być również, nie wiem, że wam wodę zakręcą na tydzień na przykład, tak? Teraz mi się przypomniało, że ktoś taką sytuację od dzisiaj ma, albo po prostu, że czegoś tam nie dostaniecie, tak, bo jest inna osoba, tak? Więc pierwsza połowa tygodnia jest bardzo trudna tutaj, tak? Będzie bardzo męcząca tutaj dla was wszystkich. I to jest naprawdę, kochani, taki okres czasu, w którym wy rzeczywiście, no tutaj musicie się trochę skupić na, no niby jest próba sił, tak? Ale myślę, że warto po prostu tutaj sobie odpuścić jakieś tej spory, tak? Warto trochę wycofać się z jakiejś decyzji, bo tutaj możecie, kochani, popłynąć, tak? I po prostu wpakować się w kłopoty przez swoją po prostu pochopność, tak naprawdę, słuchajcie. Może być osoby trzeciej, możecie być po prostu przyblokowani na początku tygodnia i to może być po prostu problem, ale nic nie jest przesądzone, karty tutaj sugerują tak naprawdę. Tak czy siak, dużo się będzie w tym tygodniu też zmieniało waszego nastawienia, waszego podejścia do ludzi, do innych tutaj, tak, do najbliższych, do codziennych obowiązków tutaj, tak. Generalnie, kochani, tutaj będziecie bardziej w tym tygodniu potem, w drugiej połowie, rozpoczynać taką walkę o swoje racje tutaj, tak, i wymagać więcej po prostu respektu. Będziecie się też skupiali bardziej na konkretach tutaj, ale niestety, no, możecie działać zbyt ryzykownie, zwłaszcza przez pierwszą połowę tygodnia, tak? To jest ryzykowny tydzień, nawet pakowanie się w jakieś mandaty, w jakieś tej spory, kochani, prawne, to może być rzeczywiście tutaj problem i na to zwróćcie po prostu yy, uwagę. W tym tygodniu będziecie chcieli po prostu ogromnej rewolucji, odmiany w waszym życiu, tak? Ale uważajcie, żeby po prostu nie zrobić tego za szybko i nie wprowadzić po prostu swoje życie nadmiaru tutaj kłopotów. Yy, możecie mieć po prostu problemy tutaj z głową, stomatologia po prostu tak, tutaj ze zębami również. Koniec tygodnia już przyniesie po prostu tutaj jakąś radość, poprawę zdrowia i generalnie więcej po prostu sympatycznych tutaj wydarzeń. Jeśli chodzi o byka, <clears throat> hmm. Kochani, wy musicie uważać w ogóle na wszystkich, wszystkich w ogóle facetów w tym tygodniu tutaj tak naprawdę poniekąd, bo tu może być jakieś wpływy, manipulowanie tutaj tak. Nie możecie być pewni, kochani, intencji, interakcji z innymi mężczyznami, z takimi osobami tutaj tak w tym tygodniu.
To jest, kochani, taki trochę tydzień tutaj no bojowy, tak? Tutaj możecie po prostu wszystko za bardzo nadinterpretować, że ktoś was nie lubi, ktoś was nie cierpi, ktoś was do, ma, ktoś ma do was jakiś problem, jakieś uwagi, jakieś obiekcje. I tutaj również po prostu, kochani, no możecie po prostu mieć nadmiar po prostu pobudzenia, tak? I tutaj trzeba się jakoś po prostu wycofywać. Tutaj za dużo może, może być też takich obaw, tak? Takiego wkręcania sobie różnych scenariuszy. Przepracować trzeba swoje lęki w tym tygodniu, kochani, tutaj mocniej. I w tym tygodniu wasz taki, nie wiem, flegmatyzm czy niechęć do, niechęć do zmian całkowicie po prostu tutaj zostanie odrzucony na bok, tak? Będziecie chcieli bardzo dużo rzeczy zmieniać, bardzo dużo rzeczy działać, nawet po prostu na siłę, jak nie wy tutaj, tak? Całkowicie inne oblicze i tym razem po prostu bardziej tutaj asertywne, odważne, po prostu tak, a nawet pełne agresji. Więc po prostu no uważajcie na sporą ilość tutaj naprawdę też konfliktów. Kochani, tutaj tak czy siak tempo zmian, tempo ruchów, tempo innych decyzji, nawet takich chwiejnych tutaj, tak? Uważam, że u Was będzie ogromne tutaj, a nawet powiedzmy, powiedzmy, że takie nieoczekiwane, tak? No tydzień jest bardzo chwiejny, bardzo niestabilny, uważajcie na problemy z jakimś mężczyzną, to już powiedziałem na początku, ale również po prostu takie tutaj, no stopowanie po prostu, tak, na siłę pewnych zmian, które i tak powinny po prostu się tutaj wydarzyć. I czternastego czerwiec to jest kwadrat znaku Panny, która przywróci po prostu Wam jakiś porządek, ład, ale zanim to nastąpi, będziecie po prostu musieli mieć jakieś spory, jakieś nieprzyjemności, a nawet po prostu jakieś takie walki o to wszystko, które musicie po prostu spełnić. Tydzień dosyć taki wyzywający. Jeśli chodzi o bliźnięta, <clears throat> yy, dobra. Bliźnięta, słuchajcie, ten tydzień przyniesie tutaj u Was, myślę, że bardzo dużo wieści, tak, których nie braliście pod uwagę. Tutaj nawet powiedziałem tak samo też u Was mogą tutaj plotki, konflikty. Będziecie mieć po prostu problem, żeby tutaj no, zinterpretować yy, generalnie po prostu tutaj działania innych osób. To jest trochę tydzień komplikacji Waszych planów, tak, tutaj. Komplikacji planów, coś Wam może nie pójść, jest możliwy spór z jakimś mężczyzną i trochę utrata po prostu energii. Będzie problem, żeby znaleźć po prostu równowagę między Waszymi potrzebami a praktycznością tutaj tak naprawdę, jeśli chodzi o realizację różnych tam postanowień i zamierzeń. Na to trzeba zwrócić tutaj mocną uwagę. dwunastego czerwiec to będzie ciężki dla Was bardzo tutaj dzień, yy, tak naprawdę, który po prostu wiele rzeczy Wam utrudni i Wasze plany tutaj, tak, Wasze założenia mogą w tym czasie, nawet dzień do przodu, dzień do tyłu, po prostu najnormalniej w świecie nie wypalić i nie wyjść tutaj. To wymusi na Was po prostu podjęcie dosyć dodatkowego wysiłku, zmiany w ogóle swoich zajęć, swoich planów tutaj, tak, i dostosowywania się. Dużo stresów, kochani, zawodowych tutaj, ograniczony czas i przestrzeń w tym miesiącu Was spotka tutaj tak naprawdę, będziecie trochę zepchnięci tutaj do kąta, tak? Nawet może po prostu trochę poczujecie się jak w klatce. Kwadra, kochani, tutaj tak, Księżyca w znaku Panny czternastego czerwca zwróci Wam uwagę na to, żeby trochę realistycznie spojrzeć po prostu na swoje życie tutaj, tak? I po prostu no inaczej tutaj generalnie podejść, tak, do swojego życia, do swoich po prostu planów, to będzie trzeba po prostu tutaj trochę pozmieniać. I kochani, tak, Nacisk jest położony nadal na rozwój, edukację, naukę tutaj, tak? Staranne planowanie działań, czy kwestii po prostu materialnej w waszym życiu. I to na, to na pewno będzie po prostu też motywem przewodnim tego tygodnia tutaj u was, tak? Ale uważajcie na bardzo pochopne i nierozsądne po prostu wydatki, bo nie do końca tutaj, no, wasze plany po prostu będą wypalały w tym tygodniu, tak? Z tym będzie tak czy siak po prostu problem. Kochani, powiem wam tak, tutaj jakieś ważne bardzo wieści, tutaj tak, świadomość, jasność jakiegoś takiego przekazu, tak czy siak powinna po prostu przyjść czternastego oraz jakieś ważne spotkania, czy z ważnymi osobami, czy z autorytetami również. Tutaj to będzie dla was bardzo po prostu e, istotne. E, to jest taki, kochani, czas tej, że jakiś po prostu no, jasność przekazu, tak, i odnalezienie się w sytuacji tej może do was po prostu przyjść. Jeśli chodzi o raka, hmm. rak. Kochani, to już nie będzie taki ciężki tydzień jak, jak ostatnio tak naprawdę tutaj. Zwróćcie uwagę na jakąś niesprawiedliwość, jakieś problemy tutaj formalno-urzędowe, czy jakieś kłamstwa tutaj, tak? Lub jakąś taką obronę przed czymś, tak? Tutaj, lub jakieś, nie wiem, nawet taką pokusę, czy wy, czy inni do was po prostu, że wam czegoś nie mówią, lub jakiś taki dystans przed zmianami, jakiś taki opór, tak? No tydzień może być pełen w ogóle pracy tutaj, tak? Walki z czymś tutaj. Jest zapowiedź z kart, że tutaj z czegoś po prostu coś, coś wam nie wypali, coś tutaj po prostu nie wyjdzie tak naprawdę. Mimo wszystko ten tydzień nie będzie taki ciężki, taki trudny. Tutaj będzie po prostu więcej zadowolenia, na waszą też korzyść sytuacja się tutaj obraca, więcej energii, lepsza po prostu zdrowia tutaj, więcej zdrowia. Nie, może nie taki super, kochani, tydzień, jak, jakbyście oczekiwali, ale na pewno więcej po prostu energii, więcej takiego optymizmu do waszego życia tutaj przyjdzie tutaj. Uspokojenie w kwestiach zawodowo-materialnych do was się szykuje. Na dodatkowe jakieś pieniądze, dodatkowe dochody, tak, tutaj. I oczywiście też prowadzenie większego ładu i porządku w waszym życiu tutaj w połowie tygodnia, czternastego czerwiec się najmocniej po prostu tutaj kłania. I macie, kochani, teraz taki, tak naprawdę taki tydzień, który potrafi was wyróżnić po prostu, tak, ze wszystkich znaków zodiaku tutaj. I tak naprawdę po prostu w tym tygodniu macie szansę być naprawdę sobą, tak? Łatwiej będzie wam być sobą, robić wszystko tak, wy, wy czujecie, wy uważacie, wy uznajecie, to będzie dla was dobre tutaj. I tak naprawdę, kochani, yy, macie tutaj szansę, żeby w tym tygodniu żadnych jakichś przekroczeń, różnych rzeczy nie naginać tutaj i tak naprawdę no, rezultaty waszych działań będą bardzo owocne na koniec tego tygodnia, tak? Tam powinno być spełnienie. Natomiast <clears throat> w partnerstwie ktoś, kto próbował być może was zmusić tutaj, tak, do jakichś tutaj swoich oczekiwań, czy swoich jakichś tam dylematów, dywagacji, czy jakichś tam, kochani, rozkazików tutaj. Uważam, kochani, że sam, sam się zacznie po prostu wycofywać, tak? Tutaj same takie osoby, z którymi mieliście jakieś porachunki, będą chciały po prostu z wami bardziej współpracować i będą po prostu bardziej tutaj przychylne, po prostu w kierunku waszej osoby, tak? To jest ułatwienie po prostu międzyludzkie, które dla was może być bardzo korzystne. <clears throat> I teraz lew.
Kochani, wy macie szczęście tak czy siak po swojej stronie, ale tydzień jest trochę okraszony jakimś takim murem, taką dosyć trochę dezaprobatą i dosyć sporym konfliktem oraz po prostu, że czeka was jakaś tutaj po prostu przegrana, tak? I nawet jakieś oszustwo tutaj, tak? A i tak jest pokazane, że jakoś wyjdziecie cało z sytuacji. Powiem, kochani, tak. Ym, to jest tydzień, który generalnie no, rozpoczyna się trochę ciężkimi układami tutaj i z waszym znakiem tworzy to po prostu półkrzyż, tak? Więc wy po prostu możecie mieć dosyć, no, yy, tak naprawdę totalny brak jakiegoś spokoju, totalny brak cierpliwości, totalny trochę być może brak umiaru tutaj, tak? Generalnie tydzień jest trochę natłokiem wyzwań w waszym życiu, tak? Tutaj komplikacji, które po prostu zburzą wasz spokój totalnie i tu będzie trzeba nawet po prostu, no, się przed czymś bronić i ochraniać. To może być dla was bardzo tutaj trudne. I kochani, tutaj mogą być bóle, oczywiście problemy z sercem tutaj, tak, jak najbardziej również yy, tutaj. I kochani, no tak czy siak koniec tygodnia przyniesie wam sukces, przyniesie wam zwycięstwo po tych sporach, tak, po tych trudnościach, po tych przeszkodach, które tutaj wam los jakoś pewnie szykuje na swojej drodze, tak naprawdę, bo tutaj rzeczywiście no, będziecie mieć musie, będziecie musieli po prostu domknąć, dokończyć jakieś trudne sprawy z waszego życia, tak, w tym tygodniu i one jak nie były dokończone, tak, to mogą w tym tygodniu właśnie do was po prostu wrócić z taką zdwojoną trochę siłą. E, tutaj, e, kochani, tak czy siak, no piątek jest taki fajny aspekt, który przyniesie też jakieś bardzo fajne wieści tutaj, rozjaśnienie waszej sytuacji tutaj, tak, ogarnięcie nawet waszego życia, albo po prostu taką jasność, że ach, ja wiem, co mam robić, gdzie iść i tak dalej. To będzie też czas, w którym mogą być jakieś fajne zaproszenia tutaj yy, i tutaj ktoś wam może nawet przyznać po prostu rację, to jest również też jakieś tutaj dowartościowanie, docenienie po prostu waszej osoby. To już koniec tygodnia tutaj zapowiadałby się oczywiście z większą ulgą. Jeśli chodzi tutaj o pannę. <clears throat> Panna. Słuchajcie, kochani, najważniejsze dni to jest środa, piątek tutaj dla was. Środa tutaj jest dość przykry tutaj, ale konieczny też jakiś przełom, jakieś też zmiany tutaj. Hmm, powiem wam, kochani, tak, tutaj rzeczywiście no, mogą być jakieś po prostu problemy z waszymi planami, tak? Nieprzyjemne sytuacje, scysje, wydarzenia w waszym życiu tutaj, tak? Które was trochę zbiją z tropy. To są błędy, pomyłki nawet w pracy. Może się okazać po prostu, że wasze jakieś wysiłki totalnie nie sprostały oczekiwaniom kogoś tutaj, tak? I to będzie problem. Następnie dalej już po prostu będzie o wiele łatwiej, tak? Bo generalnie, kochani, tutaj już yy, piątek po prostu, tak? Przyniesie wam tutaj fajne, fajne jakieś rozmowy, tak? Ułatwienia, tak? Nowe pomysły, nową wizję trochę po prostu siebie, więcej optymizmu tak naprawdę, a nawet rozwiązanie ważnych po prostu problemów tutaj też. Yy, I tutaj rzeczywiście na koniec tygodnia możecie po prostu dojść do celów, tak? Które tutaj na przykład nie, nie były możliwe do zrealizowania w ostatnich dniach, czy nawet tygodniach, tak? Tu może być po prostu przełom taki też informacyjny w waszym życiu tutaj.
W połowie tygodnia tutaj tak, czternasty, czternasty tutaj czerwiec mamy kwadrę w waszym znaku, a więc kochani, wasze, kochani, tej notowania, wasze argumenty, wasza pozycja tutaj tak, e, po prostu idzie, idzie w górę, tak, idzie na plus i tutaj mogą nawet lepsze po prostu profity i benefity dla was tutaj tak samo. Wasze relacje z innymi staną się bardziej harmonijne i zauważcie po prostu większą życzliwość, wsparcie po prostu ze strony innych. Tydzień zmusza was do wyjścia ze stagnacji tutaj, tak? I przez jakieś znużenie, omyłki tutaj, tak? Stan zawieszenia. Możecie mieć, możecie mieć jakieś po prostu kłopoty, tak? Ale wychodzicie z marazmu, komunikacja jest w tym tygodniu kluczowa, a w drugiej połowie tygodnia mogą być po prostu jakieś bardzo przyjemne wieści, przyjemne informacje i po prostu o wiele więcej takiej klarowności, takiego spokoju w waszym życiu, że będą powody naprawdę spore do zadowolenia. <clears throat> Yy, kochani, tutaj jeśli chodzi teraz o dalszą część, robimy teraz, słuchajcie, robimy sobie teraz wagę yy, tutaj, znaczy robimy, robimy horoskop tej odwagi do ryb. Yy, cały jeden filmik tygodniowy jest z czasówką na YouTube, bo takie są, kochani, tej ograniczenia czasowe na Facebooku. Yy, I zaczynamy sobie oczywiście tej odwagi teraz. Yy, waga. Yy, słuchajcie. Yy, te dni, kochani, poświęćcie typowo sprawom zawodowym tak naprawdę, to jakimś obowiązkom. Dużo będzie ułatwień tutaj tak naprawdę, ale okaże się po prostu, że w tym tygodniu, no cóż, nie ma czasu na jakieś rozrywki, na jakieś zabawy tutaj tak naprawdę, tak? Więcej czasu ewentualnie byłoby po prostu, kochani, tutaj na jakieś głębokie autorefleksje. Możecie trochę po prostu mieć tutaj wypalenie, zmęczenie tutaj. Konflikty z jakąś kobietą tutaj też się mogą oczywiście pokazać. I okaże się po prostu, że możecie mieć więcej sporów z ludźmi, tak? Jakaś osoba będzie chciała trochę zepchnąć was tutaj na bok, wywoływać z wami jakieś tej scysje, jakieś dramaty, dziwne intrygi tutaj tak naprawdę i wy być może będziecie, będziecie mieć poczucie po prostu, że nie wiecie, co macie z tym zrobić, tak? I tutaj po prostu, no, tak naprawdę uważajcie na jakiś nadmiar jakiejś dyskusji, tak? Paplaniny tutaj, tak? Takich spornych kwestii, nawet jakichś po prostu plotek. No, generalnie, kochani, tutaj no, w sprawach zawodowych ktoś po prostu, czy nawet w życiu ktoś będzie po prostu, no, nadszarpywał trochę waszą pozycję, tak? Wasz spokój tutaj i to może po prostu być dla was problem. E, tak czy owak, kochani, tutaj mm, weekend będzie dla was o wiele korzystniejszy, tak? Bo to jakieś po prostu są zapowiedzi wyjazdów tutaj, tak? Zaproszeń, czy większej atencji, zrozumienia tutaj, tak? Lepszej komunikacji z innymi ludźmi. Tutaj na koniec tygodnia może się rozwiązać dla was jakiś bardzo ważny problem, tak? Lub będzie to sympatycznie spędzony czas. Będzie zapowiedź rozwiązań w tym tygodniu, które generalnie zadowolą po prostu wszystkich, tak? Was i też inne osoby e, tutaj, kochani, więc generalnie no, druga połowa tygodnia e, przyniesie wam oczywiście tutaj lepsze samopoczucie, lepszy wygląd i myślę, że lepszy czas dla bliskich, ale tak to Powiedzmy, że dwie trzecie tego tygodnia pierwsze to trzeba się skupić na obowiązkach i na pracy i uważajcie na zbytni pośpiech, bo tutaj macie łatwość po prostu robienia jakichś gap, jakichś pomyłek i tutaj musicie uważać po prostu, żeby ktoś nie nadużywał władzy, siły, swojej pozycji, autorytetu po prostu na was, tak? Nie próbował was po prostu ograniczyć, bo tutaj po prostu może być taki problem z takimi, no nazwijmy to, zaburzonymi ludźmi. <clears throat> I teraz Skorpion. Słuchajcie, kochani. Wy tutaj trochę macie osłabienie swojej pozycji yy, tutaj, poniekąd, co ciekawe. To jest ważny tydzień yy, tutaj bardzo mocno, też istotne bardzo mogą być spotkania, ale walki trochę też o władzę, tak? Nie unikniecie jakiejś próby siły, demonstracji możliwości. Tydzień ma ogromny potencjał, ale będzie trzeba po prostu w tym tygodniu o wszystko walczyć, tak naprawdę tutaj mocno. E, tutaj, no cóż, kochani, jakieś osoby tutaj tak będą po prostu próbowały was jakoś tutaj, powiedzmy, że zdemotywować, usunąć, pozbyć się nawet was, tak? To są, kochani, taki typowy tydzień po prostu takiej trochę walki z konkurencją, jak ja to bym nazwał u was tutaj. I tu trzeba oczywiście będzie bardzo mocniej po prostu walczyć, tak? Zabiegać o swoją pozycję, o swoje po prostu wpływy. Bardzo mocno tutaj. To jest tydzień przepychanek z innymi ludźmi, tak? Które chcą rządzić, decydować za was, o was, tak? A nie żebyście wy to robili tak naprawdę. W partnerstwie tutaj będzie, kochani, brak klarowności, brak stabilizacji, zazdrocha, różnego typu obsesyjne, pochopne po prostu myśli, odczucia. To też będzie tutaj bardzo duże, kochani, wyzwanie dla was. Możecie wpadnąć też w jakieś obsesyjne po prostu myśli na temat tego, że ktoś was oszukuje, ktoś was zawodzi, ktoś wam chce zrobić krzywdę, uważajcie na wypadki tutaj, tak? Yy, I takie no po prostu grubsze po prostu takie afery, w pierwszej połowie tygodnia zwłaszcza. <clears throat> Wasza podejrzliwość tej, tak? Czy jakieś frustracje yy, bardzo wzrosną w tym tygodniu. No, zdrowy rozsądek, czy takie trochę ochłodzenie waszego myślenia, czy podejście do, podejścia do życia przyjdzie u was dopiero w okolicach drugiej połowy tygodnia czternastego po prostu czerwca, tak? Więc trochę otrzeźwiecie, otrzeźwiejecie i przestaniecie po prostu poddawać się tej szkodliwym jakimś wpływom i nadinterpretacjom. Tydzień, który po prostu sprzyja, żeby nawet przez omyłkę, tak? Przypadkowo po prostu, tak? Albo że tak wypada, bo ktoś mi zrobił tak i tak, żeby po prostu wpędzić w jakieś większe spory i większe konflikty, które nie są po prostu tutaj potrzebne. Na to trzeba uważać. E, tutaj. E, I kochani, słuchajcie. Strzelec. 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 <clears throat> Strzelce, słuchajcie. Wy tu macie rozpoczynanie, rozpoczyna się u was nowy cykl uczuciowy, tak, tutaj, ale może być brak pomysłu, kłamstwo lub jakaś po prostu bardzo niepomyślna decyzja tutaj tak naprawdę.
Jakieś nielogiczne rozwiązania, działania i zachowania innych ludzi po prostu, tak? Przez innych możecie wpadać w jakieś kłopoty i problemy, bo po prostu innych nieodpowiedzialność tej, tak? I bardzo niekorzystne wykonywanie różnych zadań, różnych obowiązków wpłynie w taki sposób, że wy będziecie musieli po prostu coś ogarnąć, coś naprawić. To będzie tutaj większe, kochani, wyzwanie. I kochani, już dwunasty po prostu, tak? Czerwiec przyniesie wam zarzuty, pretensje, roszczenia, kłamstwa, po prostu tak, brak porozumienia z jakimiś osobami tutaj, tak, lub generalnie totalny zamęt w waszej codzienności, po prostu, że nie wiadomo za co się chwycić i tu będzie dwa razy więcej po prostu trzeba wysiłku wprowadzić, żeby na przykład ogarnąć te same rzeczy, tak? Bardzo trudny dzień, a już nie wspominając po prostu o bardzo pesymistycznym myśleniu, które was tutaj może czekać. Pomówienia, kochani, plotki tutaj bardzo, bardzo będą możliwe, mandaty, kochani, tak, lub jakieś tutaj wszelkiego typu uregulowania finansowe, jakieś straty materialne tutaj, tak, jakieś nierozsądne trochę nawet wydatki w ogóle tak naprawdę, jakieś straty przez jakąś nieumyślność i przez jakieś tutaj, kochani, płytkie propozycje, płytkie propozycje, płytkie oferty, na to trzeba tu bardzo, kochani, też uważać. W ciągu najbliższych dni, kochani, będziecie wiedzieli po prostu za co, jak się zabrać, po prostu, żeby wszystko poukładać tak w sposób taki zrównoważony i stabilny. To będzie dla was bardzo ciężkie w tym tygodniu. Pierwsza kwadra, kochani, przyniesie problemy zdrowotne lub po prostu konieczność, żeby skupić się jakoś na swoim zdrowiu tutaj, tak? Bardzo mocno. W sumie tak naprawdę kości, barki to może być też główny problem. Taka ryzykowna, trochę kryzysowa, zdrowotna sytuacja to ma miejsce okolice czternastego po prostu czerwca tutaj. I kochani, to będzie taki trochę tydzień, że trzeba sobie po prostu narzucić większą dyscyplinę, większą odpowiedzialność tutaj, tak? Systematyczność, punktualność tutaj tak będzie dla was najważniejsza, a macie tendencję po prostu do dużego bardzo chaosu. I uważajcie w partnerstwie na oferty, propozycje, relacje bardzo płytkie, bardzo powierzchowne, okłamywanie was, bo po prostu możecie sobie strzelić w kolano takimi sytuacjami. I teraz mamy <clears throat> koziorożca. Koziorożec będzie, kochani, bujał tutaj w obłokach bardzo mocno w tym tygodniu i jednocześnie to jest jakieś zamartwianie, pesymizm, no nic nowego, ale bardzo ważne problemy osobiste znajdą rozwiązanie w tym tygodniu wasze tutaj. To jest, kochani, tydzień trudny dla większości znaków, tutaj oczywiście też yy, Zodiaku i to, kochani, tak naprawdę no dla was trochę również, tak? Yy, jednak wy macie możliwość utracenia jakiejś posady, jakiejś pozycji, prestiżu, postawy moralnej lub po prostu dodatkowo mieć odpowiedzialność, dodatkowe obowiązki przez innych ludzi, tak? Więcej oczekiwań, więcej po prostu roszczeń, tak? Yy, tutaj tak naprawdę, więc to taki jest trochę tydzień. Na szczęście tutaj okaże się po prostu, że dla was takie sytuacje, takie okoliczności będą o wiele bardziej łagodne niż dla innych znaków zodiaku, tak? Więc tutaj nie będzie aż takiego dramatu, ale uważajcie, bo inni mogą robić z igły trochę widły i wciągać was w takie sytuacje, które was w ogóle nie będą dotyczyć, tak naprawdę tutaj. Na szczęście ten tydzień mimo wszystko tutaj, patrząc tak na całość, Yy, tutaj, no możecie mieć trochę poczucie, jakby to powiedzieć, że no, zachowania pewnych ludzi, pewnych osób nie są wobec was po prostu sprawiedliwe, rozsądne, szczere, tak? Tu się możecie po prostu przejechać na pewnych osobach i trochę się okaże po prostu, że nie macie wpływu na pewne sytuacje. Ograni- o, pokaże się u was trochę taka bezsilność tej, tak? Taka trochę bezradność, tak? I mimo tego, że na przykład będziecie chcieli komuś dobrze coś doradzić, nie zostanie to po prostu dobrze potraktowane tutaj, tak? W ten sposób, kochani. Nawet osoby, które bardzo lubicie tutaj, tak? Szanujecie, są dla was ważne, respektujecie, mogą generalnie robić jakieś dziwnego typu zachowania, które po prostu was tutaj zdemotywują lub po prostu popsują wam humor, albo gorzej wam w jakiś sposób po prostu trochę zagrożą i to będzie problem. dwunastego czerwca to już jest bardzo, kochani, ciężki tutaj dzień, ciężki w ogóle tutaj problem, kochani, jakieś yy, kontrole, kochani, tak, jakieś wykroczenia, dokumenty, biurokracja, spra- sprawy jakieś papierologiczne tutaj, tak, kochani, jakieś urzędowe, tak, jakieś takie problemy zawodowe i taki miszmasz, po prostu Meksyk w papierach czy w dokumentach, może wam tutaj, kochani, bardzo mocno grozić i to będzie dla was dosyć spore też tutaj wyzwanie, więc na to też uważajcie. E, tutaj. Sytuacja zacznie się, sytuacja u was zacznie się ratować dopiero w okolicach po czternastego po prostu czerwca, po kwadrze, kiedy po prostu no tutaj y, pogodzicie się z pewnymi faktami, z pewnymi sytuacjami, tak, tutaj. Lepiej się poczujecie psychicznie i po prostu no generalnie spojrzycie bardziej na chłodno na waszą sytuację. Dopiero wtedy. I teraz mamy wodnik. Teraz mamy wodnik. <clears throat> Kochani, w tym tygodniu macie generalnie wypalenie, inercję, znużenie tutaj, tak? Wasza ciężka praca jakaś przy, przyniesie jakieś owoce, rezultaty, tak? Ale tu macie jakąś taką stagnację, brak porywów tutaj, tak? Zniechęcenie tutaj. Trochę tak naprawdę, hmm, jakby to powiedzieć, możecie być nawet zszokowani tutaj, tak, co, co jakieś osoby w waszym otoczeniu mogą w ogóle zrobić tutaj, tak? Jak mogą działać tutaj, tak? Więc tutaj inni was mogą szokować to negatywnie trochę. E, Tutaj, kochani, rzeczywiście będzie ciężki trochę aspekt, który spowoduje, kochani, tutaj atmosferę sporów, napięć tutaj, tak, jakichś, kochani, obsesji tutaj, tak, lub jakichś dziwnych błędów, problemów w pierwszej połowie tygodnia, bardzo mocno sporów tutaj, yy, jakichś niekorzystnych, kochani, kontaktów z ludźmi, tak. Tutaj być może będzie trzeba po prostu yy, bardzo szybko wychodzić z jakiejś sytuacji, z jakiejś stagnacji, tak, żeby o coś zawalczyć, żeby o coś po prostu zabiegać. To może być, kochani, taka trochę, no, sytuacja pełna adrenaliny tak naprawdę. W ciągu najbliższych dni, kochani, będziecie nie wierzyć w swoje możliwości, negować swoje, swoją, swoje poczucie wartości, swoją wiedzę, swoje kompetencje tutaj tak naprawdę, kochani, tutaj. W środę przyjdzie dopiero jakieś takie przełamanie pod wpływem, kochani, spotkania czy rozmowy z kimś, poprawi wam się oczywiście humor, tak? Jakieś wsparcie powinno do was nawet tutaj przyjść lub po prostu zaczniecie siebie widzieć w lepszym w ogóle świetle, tak, kochani, tutaj.
W piątek tutaj szukajcie dla siebie jakichś rozwiązań, jakichś takich opcji, bo macie szansę tutaj znaleźć po prostu pomysł lub rozwiązanie czegoś bardzo ważnego dla Was. Tutaj, a jeśli, kochani, macie tutaj problem, jesteście mężczyzną na przykład, tak, a nie kobietą, to może być kryzys wiary, jeśli chodzi po prostu o relacje, o związek i tutaj grozi w ogóle dla związków tutaj poczucie braku wsparcia, braku uczucia, wypalania emocji tutaj, tak, i to może być w tym tygodniu bardzo nasilone. A natomiast panie wodniczki tutaj tak naprawdę, tak, no będzie, kochani, tutaj myślę, że dla, w waszą stronę skierowane o wiele więcej zarzutów, pretensji i roszczeń, tak. Wszystko się uspokoi dopiero w piątek i to będzie też czas jakiejś szczerej rozmowy, po prostu tak, uporządkowania swojego życia i po prostu wyjaśnień. I to będzie tutaj dla was najbardziej po prostu kluczowe. I teraz mamy ryby. <clears throat> Ryby. Tutaj jest trochę po prostu coś takiego, że no życie idzie szybciej po prostu niż wy. Yy, kochani, tutaj tak naprawdę wszystkie, tutaj może być, kochani, nawał różnych rzeczy. Nawał płytkich relacji, nawał płytkich obowiązków, kochani, błędy, problemy, kłopoty, dywagacje, rozterki wszystkich innych ludzi mogą pójść w waszym kierunku i wy możecie mieć w tym tygodniu total, totalny chaos, zamęt, pięć, pięć srok za jeden ogon, komplikacja waszych planów, za dużo ludzi, za dużo wszystkiego tutaj, tak? Natłok po prostu wydarzeń. I może się okazać po prostu, że inni traktują was trochę jak śmietnik, do którego można po prostu tutaj się wygadać, wyrzucić swoje problemy, swoje rozterki. I wy w tym tygodniu macie problem, że możecie być po prostu wykorzystywani i wasz czas może być zabierany przez innych tutaj ludzi. Uważajcie na to. Bo wszyscy mogą, kochani, nagle biegnąć po prostu do was o pomoc i tutaj mogą być, kochani, z tym powodu, z tym, z tym mogą być jakieś rzeczywiście tutaj problemy. Tak czy siak, kochani, tutaj nie możecie tutaj dawać się wykorzystywać i uważać na naiwność w tym tygodniu bardzo mocno. Tak czy owak, kochani, tutaj też no dwunasty, dwunasty teraz czerwiec ograniczy trochę was tutaj, tak, jeśli chodzi o wasze tutaj roszczenia, wasze argumenty. Będziecie musieli trochę zmienić sposób komunikacji, do czegoś się nawet być może dostosować, co wam w ogóle nie będzie tutaj odpowiadało i to będzie oczywiście też problem. To będzie bardzo wymagający dzień, który może postawić was bardzo tutaj do pionu i tu będzie trzeba po prostu się tutaj wykusać nawet o swoje trochę racje, a będzie to ograniczone, tak? Unikajcie konfliktów mimo wszystko w tym dniu, postawcie na negocjacje, w zależności jaką wy macie tutaj sytuację, bo to jest generalnie bardzo ciężki, bardzo nieharmonijny dzień dla waszego życia w tym tygodniu i na to trzeba zwrócić bardzo mocną tutaj uwagę. I kochani, tutaj tak czy siak pogorszy się trochę wasze zdrowie tutaj tak samo, psychiczno-fizyczne i czas tutaj, kochani, no, zacząć zachować się bardziej racjonalnie w tym tygodniu, tak? I trochę podchodzić do innych ludzi, do innych sytuacji bardziej urzędowo, bardziej po prostu rozsądnie, bardziej pragmatycznie.
Pragmatycznie. Tydzień może nieść lekcję, nauczyć się wyznaczać granice innym ludziom. Tak naprawdę tutaj, kochani. Ktoś przemówi wam tutaj do, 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 do rozumu, tak? Lub po prostu wy będziecie mieć tutaj olśnienie, lub ktoś życzliwy wam bardzo może pomóc w piątek, czternastego po prostu czerwca tutaj. E, ale to jest tydzień po prostu takiego zamętu i wy po prostu możecie być takim, takim, nie wiem, takim wsparciem po prostu jak mops dla wszystkich innych ludzi czy otoczenia, a grozi wam, kochani, tutaj zaniedbywanie waszych obowiązków, spraw takich po prostu typowo pragmatycznych. To wszystko, kochani, wszystkiego dobrego, pozdrawiam was, was, was tutaj bardzo serdecznie.